Witam, witam serdecznie. <laughs> Dzisiaj mamy już 1 maja i tutaj troszeczkę dzisiaj powiem informacji, bo taki miła taka wiadomość przyszła. Ja powiem troszeczkę na ten temat. Dzień dobry Pani Kasiu. Zastanawiam się w dalszym ciągu nad Pani kursem Tarota. Mówiła Pani o 30 filmikach. Czy mogłaby Pani powiedzieć o nich coś więcej? Czy rzeczywiście będę po nich w stanie zrozumieć, co tarot do mnie mówi? Powiem tak. Tarota się uczymy całe życie. Przede wszystkim droga tarota nigdy nie jest drogą tarota skończoną. Kurs tarota obejmuje tutaj podstawowe wiadomości, ale też układy, ale też takie pytania. Obejmuje arkana duże, arkana małe przede wszystkim, takie podstawowy kurs posługiwania się tarotem. Natomiast wiadomo, że praktyka nas ciągle uczy, prawda? My musimy się tymi kartami posługiwać, ale karty są pomocą. Tutaj jest głównie nasza intuicja przede wszystkim. Kurs obejmuje praktykę tarota, kurs obejmuje BHP, kurs obejmuje znaczenie kart, tak jak ja widzę, ale też takie znaczenie troszeczkę książkowe. To są po prostu moje przemyślenia, układy w sensie mojej praktyki. Zaczęłam układać tarota w roku 2009 w takim właśnie, nazywam profesjonalnie, czyli <laughs> kiedy zaczęłam za to brać pieniądze przede wszystkim, więc tutaj my całe życie się uczymy, całe życie odkrywamy. Ważne jest to, żeby wyrobić sobie taki specyficzny język pracy z tarotem, żeby wyrobić sobie taki specyficzny język z tymi kartami, z tego względu. I też to jest tutaj bardzo ważne. No i co dalej pani Patrycja pisze? Znam podstawowe znaczenie kart, ale mam problemy z odczytywaniem ich w rozkładach. Przede wszystkim tutaj. Tego tarot też uczy. Tego tarot też uczy, tego też uczymy na kursie. Ciągle jestem pod wrażeniem tego, co mi Pani przepowiadała. Co do kwestii zdrowotnych wszystko się sprawdziło, też chciałabym umieć czytać karty. No oczywiście, wszystko wymaga czasu i doświadczenia. Nie możemy się, pierwsza sprawa, nie możemy się porównywać z innymi osobami. Ktoś robi lepiej, ktoś robi źle. Nie. Tutaj to jest praca z naszą intuicją, z naszym odczuciem. Przede wszystkim my nabywamy doświadczenia i ta intuicja nas się poszerza w momencie, kiedy my czytamy karty, więc my tutaj nie możemy absolutnie negatywnie po prostu jakby patrzeć na to. Mój kurs autorski jakby On polega na moich doświadczeniach, tak jak ja to widzę, tak jak ja pracuję przede wszystkim. To jest bardzo ważne. Co do kwestii zdrowotnych, wszystko się sprawdziło. Też chciałabym tak umieć czytać karty. <laughs> Tutaj, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to ja skanuję ciało, ja potrzebuję zdjęcia. Karty są pomocne, karty są zawsze pomocne, bo są narzędziem naszej pracy. Karty są pomocne, ale ja widzę po prostu, no karty, z kartami jest lepiej, wygodniej, bo mamy odpowiednie punkty, mamy szkielet. Natomiast ja głównie odczytuję zdrowie, ja robię taki skaning ze zdjęcia, potrzebuję aktualne zdjęcie, ja czuję. Często po zapachu dany organ, oczywiście ja też nie jestem lekarzem, więc w sumie nie mam prawa diagnozować, więc nie mówię, że to jest diagnoza, tylko mówię, że to jest analiza energetyczna, przede wszystkim tutaj jakby tego naszego ciała, więc to jest odczucie, to jest energia, która płynie, którą ja odczuwam w takim sensie, więc, ale karty są pomocne, w kartach bardzo łatwiej można zrobić też odczyt zdrowia, jak najbardziej przede wszystkim. Czy ja ogólnie jestem w stanie posiąść taką umiejętność? Oczywiście, każdy człowiek. Praktyka czyni mistrza. Trzeba praktykować, trzeba działać, trzeba po prostu tutaj wierzyć w swoje własne siły i rozwijać. To nie jest tak, że ta droga naszego tarota jest skończona. No, ja zrobiłam bardzo dużo kursów, nawet mam kurs Master of Tarot. <laughs> Pochwalę się, zrobiłam taki kurs dwuletni, ale ja nie czuję się, że jestem jakimś mistrzem tarota, absolutnie, ja się cały czas uczę, ale ja też używam innych kart. Ja bardzo lubię karty Lenormand, bardzo lubię runy. To są karty, które właściwie pomagają nam cały czas studiować naszą duszę, które pomagają nam studiować naszą duszę. Może po prostu nie mam takich zdolności, nie jestem w stanie się ich wyuczyć. One nie są wyuczone. To jest aktywność naszej energii, którą pobudzamy przede wszystkim tutaj. Czy gdybym miała pytanie wątpliwości, to jest studiowanie filmu? Oczywiście, <laughs> mogę liczyć na pomoc, jak najbardziej. Nawet to pomaga w rozwoju kursów. Zawsze odpowiadam na pytania moich kursantów przede wszystkim, jeżeli chodzi o to. Ja też serdecznie pozdrawiam Patrycję i myślę, że ten filmik dużo pomógł. A teraz, kochanie, tutaj mamy, przyszło pytanko od Damianka. Już patrzymy, prześwietlimy tutaj Damianka. Co tutaj Damianek chce? Chciałam, słuchać, zadać pytanie, kiedy podejmie do pracy? Pójdę do pracy. Już patrzymy sobie, kiedy ty pójdziesz do pracy. Ja czuję, że niedługo, jakieś 3 tygodnie, do 3 tygodni pójdziesz, ale to ja tutaj rozmawialiśmy z Anią. Ty powinieneś po prostu... No i praca już jest teraz, zobacz. Już jest tutaj droga, właściwie teraz, za momencik, ale ja czuję, że do 3 tygodni. Ty powinnaś pracować dla siebie, bo praca dla każdego to nie będzie, będziesz znowu ciebie ktoś oszuka, ktoś ci nie wypłaci jakichś pieniędzy. Spójrzmy sobie, co runki mówią przy tobie, jeżeli chodzi o pracę. Ktoś ciebie oszuka, ty jesteś tak utalentowany i artystycznie i w ogóle tutaj masz takie zdolności, więc ty nie możesz po prostu tutaj jeżeli chodzi o takie rzeczy. No proszę, widzisz, teraz jest zatrzymanie, przeszkoda, pójście do pracy. Przede wszystkim. Ty masz tak cudowną energię, masz tyle zdolności, że ty się nie dajesz do pracy dla kogoś. Ty się nie dajesz do pracy dla kogoś po prostu, bo w każdej pracy będziesz oszukany. Jest anioł nadziei przy tobie. I spójrzmy sobie, jaka jest karta z kronik Akaszy. Proszę bardzo. Czekaj na miłość przede wszystkim, ale tutaj w tym sensie, jeżeli chodzi o pracę, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, ale ja czuję, że powinieneś pracować dla siebie. Już patrzymy sobie tutaj. Już patrzymy tutaj. Wgrywam. Już patrzymy. Spójrzmy sobie, czy są tutaj coś jeszcze przyszło. Już patrzymy. Tutaj, więc tutaj pracuj, pracuj dla siebie. Ściskam Was serdecznie. Zapraszam o 21:00. Zapraszam na kurs Tarota i na kurs posługiwania się wahadłem i na kurs uzdrawiania energii. Są to kursy w filmikach. Możecie sobie po prostu je odtwarzać, praktykować i działać. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam Was cudownie i przepięknie. A, tutaj jeszcze mamy pytanko, przepraszam, tutaj. Tutaj pani się pyta o sytuację finansową. Pani Aneczka, już piszemy. Tutaj. Już patrzymy. Już patrzymy, sytuacja finansowa dla pani Aneczki. Ja widzę, że będzie dobrze, poradzi sobie pani. Teraz jest taki czas troszeczkę strachu. Proszę, słoneczko. Już patrzymy, jak będą wyglądały finanse na najbliższy czas. Trzeba będzie coś zweryfikować na pewno, ale proszę bardzo. Karta opieki, działania, papierów. Nie ma się co martwić. I spójrzmy sobie tutaj właśnie anioł natury. Więcej w naturze. Ten kąpieli leśnej, one wzmacniają wibracje. Pozdrawiam.